Cześć, tu KorQus. Dzisiaj dla fanów Souls-like'ów przygotowałem zestawienie dziesięciu nadchodzących gier, które powinny ukazać się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dwa omawiane tytuły mają już ustalone daty premiery. Nie przedłużając, zaczynajmy. Pierwszym tytułem tego zestawienia jest gra od koreańskiego studia Neople The First Berserker Khazan, czyli action R P G z brutalną walką rodem ze slashera, czerpiącą również garściami z takich gier jak Dark Souls trzy i Sekiro. Akcja gry została osadzona w fantastycznym uniwersum stworzonym na potrzeby marki Dungeon and Fighter. Głównym bohaterem jest Khazan, wielki generał Pel Los. Żądny zemsty bohater postanawia ukarać tych, którzy zaaranżowali jego upadek w Wielkim Imperium. W The First Berserker Khazan zwiedzamy różne lokacje, od ośnieżonych górskich dolin przez skaliste pustkowia. Przemierzając je będziemy walczyć z szeregiem przeciwników, by na końcu zmierzyć się z potężnymi bossami. Starcia są bardzo dynamiczne, a w ich trakcie musimy być w ciągłym ruchu, wyprowadzając szybkie kontry i używając brutalnych finisherów. Na polu walki robimy użytek przede wszystkim z broni białej oraz rozmaitych umiejętności bojowych, a każda broń zapewnia różnorodne umiejętności, które można łączyć, aby stworzyć własny niepowtarzalny styl walki. W miarę postępów zdobywamy coraz lepsze wyposażenie, a także rozwijamy naszego bohatera, dzięki czemu możemy czasem walczyć z coraz to silniejszymi przeciwnikami. Gra obecnie nie będzie dostępna w języku polskim i raczej nie zapowiada się na to, żeby wydawca się zdecydował na naszą lokalizację. Gra zaoferuje tryb dla jednego gracza. Warto wspomnieć o udostępnionym przez twórców demie na platformach PlayStation pięć, Xbox Series X i P C za pośrednictwem platformy Steam. Gra będzie miała swoją premierę dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ja osobiście bardzo na nią czekam i gorąco Wam ją polecam. A I Limit to trzecioosobowe R P G akcji w realiach science fiction. Gra została wyprodukowana przez chińskie studio Sense Games. W A I Limit wcielamy się w bohaterkę imieniem Arisa. Świat opanowała tajemnicza substancja o nazwie Ma, a zrujnowane okolice pełne są potworów. Tytuł zapowiada się dość wyjątkowo i to nie tylko ze względu na mocno stylizowaną na anime grafikę w stylu Nier Automata. Znajdziemy tutaj wyraźne elementy slashera i souls-like'a, co przemówi do fanów takich gier jak choćby Code Vein. W grze zobaczymy wiele wymagających wrogów, jednak deweloperzy skupiają się na utrzymaniu poziomu trudności w równowadze. Otrzymamy dostęp do około dwudziestu do trzydziestu rodzajów broni, co ma pozwolić graczom na zupełnie inne doświadczenie w zależności od wyboru oręża. Warto zaznaczyć, że fabuła ma nieliniowy przebieg i tylko od nas będzie zależało, które zakończenie zobaczymy. Tytuł premiery będzie miał dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku i ukaże się na platformach P C oraz PlayStation pięć. Na koniec warto dodać, że gra nie zostanie wydana w polskiej wersji językowej.
Daba Land of Water Scar, czyli R P G akcji typu soulslike, mocno inspirowany takimi grami jak Nioh i Dark Souls. Gra przedstawiająca historię glinianej lalki o ludzkim wyglądzie, która eksploruje starożytne miasto Guk podczas nadciągającej apokalipsy. Walcząc z szeregiem potężnych wrogów, odkryje historię tego zrujnowanego świata, jak i prawdę o sobie. Podczas zmagań odwiedzimy różne lokacje jak miasto, lochy, doliny, lasy, pokryte śniegiem pola czy latającą wyspę, a sam świat gry ma być nieliniowy. Gra oddaje nam do dyspozycji dwie bohaterki, które zróżnicowano pod kątem stylu walki. Podczas gdy pierwsza z nich może korzystać z ciężkiej broni białej i specjalnych ataków magicznych, druga będzie robiła użytek z łuku i lekkiego oręża. Produkcja studia Darkstar jest ekskluzywem dla konsoli PlayStation pięć i na obecną chwilę brakuje konkretnej daty premiery. Niestety to kolejna gra, która nie będzie posiadała polskiej wersji językowej. Kolejna pozycja na liście od studia Tipsworks Studio to gra free to play, która zostanie wydana na PlayStation pięć, P C i platformach mobilnych. Premiera Ballad of Antara, bo o niej mowa, planowana jest na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Gra przenosi nas do uniwersum złożonego z dwóch splatających się światów. Zwykły, gdzie żyją ludzie, oraz jego alternatywną wersję o nazwie Para z odmiennym biomem, historią, postaciami i przeciwnikami. Kiedy esencja świata żywych zostaje uwięziona w parze po inwazji starożytnej mocy, całe to uniwersum znalazło się na krawędzi upadku. Przemierzając je, poznajemy ich mieszkańców i realizujemy różnorodne zadania, a także toczymy dynamiczne starcia z adwersarzami. Głównym celem będzie poznanie tajemnicy Pary i cofnięcie poczynionych w niej zniszczeń, czym kluczowa ma być mała dziewczynka przenoszona na plecach jednego z bohaterów. Ballad of Antara postawi także na kooperację, oferując rozgrywkę dla maksymalnie trzech graczy. W trakcie gry wcielimy się w emisariuszy, którzy potrafią przenosić się między światami. Poszczególnych emisariuszy zróżnicowano pod kątem osobowości i historii, a także reprezentowanych przez nich klas. Te ostatnie determinują między innymi ich styl walki oraz preferowaną przez nich broń. Premiera Ballad of Antara nie oznacza końca wspierania gry. Po premierze Tipsworks Studio zamierza systematycznie aktualizować tytuł i dodawać do niego nowe treści. Już teraz zapowiedziano, że pojawią się nowi emisariusze, zapewne w formie mikrotransakcji.
Remember, no matter what happens, we did not betray this world.
Kolejny Souls-like w realiach fantasy z częściowo otwartym światem od studia Project Cloud Games zmierza na PlayStation pięć, P C i Xbox X. W Relic The First Guardian Królestwo Arcelius zostało pochłonięte przez otchłań na skutek zniszczenia tytułowego reliktu. W grze wcielamy się w strażnika, którego zadaniem jest odnalezienie wszystkich odłamków artefaktu i zapieczętowanie otchłani. Fabuła nie jest wybitnie oryginalna, ale liczę, że mroczny klimat, efektowne sceny walk i oprawa graficzna pozwolą sprzedać ten tytuł. A gra zaoferuje pięć różnych rodzajów broni. Każda będzie miała swoje unikalne właściwości, które można zmieniać w zależności od stylu gry.
Tytuł odchodzi też od klasycznego levelowania postaci na rzecz wzmacniania bohatera, używając run, przedmiotów i rzemiosła. To, jak potężna będzie nasza postać, będzie zależne od naszego ekwipunku, który będzie można zdobywać, eksplorując lochy i pokonywać bossów. I ten pomysł może pomóc osiągnąć pełny potencjał świata gry. Wciąż nie poznaliśmy dokładnej daty premiery, ale według wstępnych przewidywań gra powinna zadebiutować na rynku w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Najnowsza produkcja studia S-Game nie będzie typowym Souls-like'iem. Phantom Blade Zero, bo o nim mowa, będzie rebootem serii Phantom Blade. Deweloperzy z Chin od kilku lat rozwijają projekt, który może być jedną z najbardziej inspirujących gier na PlayStation pięć i P C w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Akcja Phantom Blade Zero zaprowadzi graczy do uniwersum Phantom World, które czerpie garściami chińskiej mitologii, ale także ze steampunku, okultyzmu czy kung fu. Główny bohater opowieści jest Soul, zabójca z organizacji Zakon, który zostaje wrobiony w zbrodnię. Podczas obławy protagonista zostaje śmiertelnie ranny. Nasz bohater zostaje uzdrowiony lekiem, który będzie działał przez sześćdziesiąt sześć dni i tyle czasu będzie miał on na wykonanie zadania, czyli zdemaskowanie prawdziwego zabójcy. Walka będzie miała swój rytm, ale będzie też dużo szybsza niż w przeciętnym Souls-like'u. Twórcy inspirowali się akcją opartą na kombinacjach znaną z gier jak Ninja Gaiden czy Metal Gear Solid Rising. Ciekawe, do wyboru będziemy mieć cztery poziomy trudności dopasowane do różnych umiejętności graczy, a interakcja z checkpointem nie spowoduje odradzania się przeciwników. Mimo pewnych naleciałości z gatunku Souls-like, nie będzie to pełnoprawny jego przedstawiciel. Gra znalazła się w tym zestawieniu, ale istnieje też obawa, że jej premiera zostanie ustalona na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Wuchang Fallen Feathers, czyli kolejny Souls-like, fabularnie osadzony w krainie Shu z czasów mrocznych i burzliwych rządów późnej dynastii Mi, zniszczonej w wyniku wojen domowych oraz inwazji potworów rodem z najgorszych koszmarów. Główną bohaterką gry jest wojowniczka imieniem Wuchang, która zmaga się z amnezją i została dotknięta przerażającą chorobą zwaną ornitropią. Przemierzając Shu, protagonistka musi rzucić wyzwanie ciemności zagrażającej tej krainie, a także odkryć prawdę na temat ciążącej na niej klątwy. To, jak potoczy się i zakończy jej pełna niebezpieczeństw przygoda, w dużej mierze zależy od dokonywanych przez gracza wyborów. Wuchang walczy głównie mieczem, ale ma też w zanadrzu ataki dystansowe, a nawet magiczne zaklęcia. Są uniki, parowania i mechanika ogłuszania, więc fani Souls-like'ów powinni być zadowoleni. Z ostatniego wywiadu z deweloperami wynika, że potrzebny na ukończenie czas gry może wynieść około pięćdziesiąt sześćdziesiąt godzin. Tytuł nie ma dokładnej daty premiery, ale zadebiutuje w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na platformach PlayStation pięć, Xbox, P C i w Xbox Game Passie.
Ósmym tytułem na liście jest Where Winds Meet. To produkcja chińskiego studia Everstone Studio, czerpiąca inspiracje artystyczne z Ghost of Tsushima. Akcja przenosi nas do wielkiego, otwartego świata dziesięciowiecznych Chin, do okresu znanego jako Pięć Dynastii i Dziesięć Królestw. Głównym bohaterem gry jest wędrowny szermierz. Wojownik przemierzający Chiny często musi wybierać między dbaniem o własne interesy, a przestrzeganiem swojego kodeksu moralnego. Starcia w grze są bardzo dynamiczne, a w ich trakcie musimy być bardzo mobilni, co wiąże się z wykonywaniem uników, umiejętnym używaniem tai chi do odbijania ataków przeciwników, a oprócz tego też protagonista będzie używał broni dystansowej. W grze przyjdzie nam się zmierzyć z ludźmi, dzikimi zwierzętami, a także z istotami nadprzyrodzonymi. W miarę postępu będzie pozwalała na wspinanie się po elementach otoczenia i wykonywanie wysokich i dalekich skoków, a nawet będzie można biegać po wodzie. dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rozpoczęły się testy tej gry dla chińskich graczy, ale jej globalna premiera planowana jest na jesień dwa tysiące dwudziestego piątego. Gra zostanie wydana na platformach P C oraz PlayStation pięć. Nazralath: The Fallen World to produkcja nowo powstałego studia Euclidean Studios, zmierzająca na platformę P C. Nazralath: The Fallen World to mroczna gra akcji z rozbudowanymi elementami typowego Souls-like'a, inspirowana serią Dark Souls i Planescape Torment oraz pracami H P Lovecrafta oraz obrazami Zdzisława Beksińskiego. Nasza postać, Orfiel, budzi się w grobowcu świątyni ze śmiertelnymi ranami i amnezją, pamiętając tylko swoje imię. Upadły rycerz, przemierzając tytułową krainę, stawi czoła różnorodnym przeciwnikom. Gra mocno stawia na eksplorację, a dialogi i relacje, które nawiążemy, będą miały kluczowy wpływ na przebieg fabuły. Podczas starć kluczem będzie poznanie i zapamiętanie schematów ruchu wrogów i ich słabych punktów. Walka nie będzie należała do najłatwiejszych, a jeden błąd może skończyć się śmiercią naszego protagonisty. Premiera gry planowana jest na jesień dwa tysiące dwudziestego piątego. Ostatnia gra na liście to produkcja zmierzająca na P C Vindictus Defying Fate od studia Nexon. Jak zapowiadają twórcy, gra będzie dzieliła uniwersum z M M O Vindictus z dwa tysiące dziesiątego roku. Vindictus Defying Fate, czerpiąc inspirację z mitologii celtyckiej, będzie oferował intensywne i krwawe walki z potworami. Zabawę rozpoczynamy od wyboru postaci, które zróżnicowano pod kątem wyglądu, preferowanego uzbrojenia oraz stylu i tempa walki. Mechaniki gry są bezpośrednią inspiracją z gatunku Soulsów, uniki z iframe'ami, system I intensywna walka, która przetestuje umiejętności gracza i refleks w walce z potężnymi bossami. Gra zawiera również tak zwane ogniska, które służy jako punkt zapisu dla postaci, która odradza się przy nim za każdym razem, gdy zginie. Nieprzewidywalne wzorce ataków potworów w połączeniu z nowymi systemami walk stworzą bardzo wymagające doświadczenie. A dla wiernych fanów M M O Vindictus z dwa tysiące dziesiątego roku Nexon ponownie wprowadza Lana i Fionę, dwie postacie z serii, do nowej rozgrywki. Fiona jest wszechstronną wojowniczką uzbrojoną w długi miecz i tarczę, podczas gdy Lan włada dwoma mieczami, oferując graczom dwa różne style gry, jeden defensywny i jeden ofensywny. Gracze mogą wybrać dowolną postać, aby wyruszyć w podróż przez grę. Gra ma zadebiutować pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego piątego. W zeszłym roku można było zagrać w alfę udostępnioną przez twórców. I to już wszystko na dziś. dwa tysiące dwudziesty piąty rok zapowiada się świetnie dla fanów Souls-like'ów. A wymienione tytuły mogą dostarczyć nam wielu godzin wyzwań i satysfakcji. Dajcie znać w komentarzach, na którą grę czekacie najbardziej, a może macie już na oku jakiś inny tytuł, który pominąłem. Na koniec pozostało mi zaprosić Was do subskrypcji kanału, gdzie będzie się pojawiało więcej tego typu materiałów. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!